Malik Montana jest najlepszym artystą nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Jak wielu z was zapewne wie, Malik Montana jest polskim raperem o pseudonimie łudząco podobnym do głównej postaci z serialu Hannah Montana. Zdania ekspertów są podzielone, stąd jedni uważają, że Malik Montana jest idealnym wzorcem dla młodzieży, a drudzy, że Malik Montana jest producentem muzyki dla szeroko pojętej patologii. Jednak ja osobiście popieram tą pierwszą stronę, gdyż uważam, że jego muzyka nie wyróżnia się jedynie brzmieniem, a niesamowitym przekazem zawartym w tekstach. Jego teksty pomogły mi przejść przez najcięższe i najgorsze chwile w moim nastoletnim życiu. Cytując teksty ostatniego albumu Malika Montany zatytułowanego Export Import, udowodnił, że tkwi w nich niedoceniony przekaz. Ona występuje w filmach dla dorosłych, a ja jestem pierdolony rockstar. Palę jointa w pokoju dla niepalących, ale jestem kurwa pierdolony rockstar. Widzę, jak się na mnie patrzysz, aż wokół ci się błyszczy. Od toksycznych substancji mam znieczulone zmysły. Pokoje hotelowe, ja sobie w nich robię trap house. Najarany z kunem tak, że wbiła straż pożarna. Jedna z moich ulubionych piosenek na płycie Export Import. Jest to niesamowity kawałek z moralnym przekazem dla naszej polskiej młodzieży i z pewnością jest warty przesłuchania. Myślę, że śmiało można podać ten kawałek jako jeden z przykładów, dla którego Malika Montanę można uznać za najlepszego artystę na całym świecie. Malik Montana z okazji walentynek wystąpił również w telewizji Polsat, gdzie również miał okazję wykazać się swoją twórczością, co oczywiście zrobił i zaśpiewał piosenkę. Nie chcesz słuchać moich kłamstw o tym, co robię w weekendy. Kocham ją, ją, ją. Dlaczego budzę się z inną? Kocham ją, ją, ją. Dlaczego budzę się z inną? Myślę, że na tym świecie nie istnieje żadna persona, która nie chciałaby usłyszeć tych słów z ust swojej drugiej połówki. Stąd właśnie uważam, że Malik Montana jest najlepszym artystą na całym świecie. Nie zapomnijcie zakupić jego ostatniej płyty Export Import.